Gdzie on ma tą pułapkę? Lamus.
Od nagrywania Minecrafta i Pokemonów po 28-letniego multimilionera. Oto historia Karola Friza Wiśniewskiego, który zbudował prawdziwe YouTube'owe imperium. W tym filmie przeanalizujemy sobie krok po kroku, jak tego dokonał, by dzięki tej wiedzy przyspieszyć rozwój naszych kanałów i nie musieć poświęcać tego całego czasu, bo jak mówi pewien znany cytat, człowiek uczy się na błędach, a mądry człowiek uczy się na błędach innych, a w przypadku Karola tych błędów i kontrowersji nie zabrakło. Cofnijmy się w czasie do 2010 roku, bo to właśnie wtedy Friz wypuścił swój pierwszy film o tytule Wiśnia Rolki 1. Potem przez długi czas nagrywał na swój kanał Minecrafta, przeszedł trochę na vlogi, ale dniem, w którym tak naprawdę wszystko się zmieniło, był 6 lipca 2016 roku, bo to właśnie wtedy została wydana gra Pokémon Go. I tutaj mamy pierwszą lekcję i pierwszą genialną rzecz, którą zrobił Friz. Widzisz, dzięki temu, że nagrywał on Minecrafta, a potem vlogi, gdy nadarzyła się okazja, połączył on te style, podjął nawet ryzyko, pożyczając od siostry 500 zł i to był strzał w dziesiątkę.
Nagrywać, bo nie miałem powerbanka do telefonu i musiałem jechać do domu, wiesz, co godzinę, bo jakby ta aplikacja niszczyła ciężko baterię i po prostu co godzinę trzeba było wracać, więc zapytałem siostry, czy mi pożyczy te 5 stów.
Pamiętam, jak była ta moda na Pokemony i pewnego dnia, przeglądając sobie YouTube'a, natrafiłem właśnie na filmik Friza z trąbą i na tamte czasy zrobił na mnie ogromne wrażenie. Szczególnie, że Karol super to sobie wymyślił, bo pokazywał swoim widzom osoby, które miały konta, jakie widzowie również chcieli mieć. I przez to tak naprawdę od początku ciekawiłeś się, w jaki sposób ta osoba doszła do takiego miejsca i oglądałeś ten film od początku do końca. Ja pamiętam, że jak wszedłem w ten filmik, to dosłownie obejrzałem jeden, potem drugi i kolejny i kolejny.
Witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku, w którym będziemy wykluwać jajka w Pokémon Go.
To właśnie była ta genialna rzecz. Zamiast siedzieć w swojej strefie komfortu i tak jak większość twórców nagrywać sprawdzony content, Karol chwytał się każdej okazji, żeby zdobyć popularność. Ale jak się zaraz dowiesz, Pokemony były dopiero szczytem góry lodowej, jaką zmajstrował sobie Friz. Przez kolejne 2 lata Friz skupiał się na nagrywaniu challenge'ów i pranków na swojej dziewczynie i zdobył swoje pierwsze milion subskrypcji dokładnie 2 czerwca 2018 roku, a już 31 sierpnia 2018 założył on kanał Ekipa, w międzyczasie rozstając się ze swoją dziewczyną, na którym razem ze swoimi kolegami Trąbą, Wujkiem Łukim i Mini Mike'iem, tego ziomka akurat znalazł przez ogłoszenie na Facebooku, razem zaczęli generować miliony wyświetleń każdego miesiąca. I tutaj wiele osób może myśleć, że to był szczyt możliwości Friza, że on się już tu zatrzymał. Ale prawda jest taka, że był to dopiero początek. Bo widzisz, Karol mógł nadal nagrywać sam te wszystkie pranki, challenge, nawet po rozstaniu ze swoją dziewczyną, ale wiedział o jednej bardzo ważnej rzeczy, o której wiedzą wielkie firmy, takie jak Apple, Microsoft czy Google, które poświęcają setki godzin i setki dolarów, by rekrutować nowych pracowników. Friz wiedział, że żeby wyróżnić się na YouTube, musi robić coś inaczej niż konkurencja i tą rzeczą, którą zastosował, było coś, czego nikt inny nie robił. Zbudował ekipę, bo wiedział, że projekty, które chce realizować, dużo łatwiej jest robić w grupach. Właśnie dlatego 8 marca 2019 roku widzowie Friza otrzymali na telefony powiadomienie o tym, że chcą zrealizować największy projekt, jaki do tej pory miał miejsce w Polsce. Jak okazało się już następnego dnia, był to dom ekipy, gdzie 8 osób przez 365 dni Miało mieszkać razem i wspólnie, codziennie tworzyć materiały, stworzyć tak naprawdę takie reality show z fajną grupą przyjaciół. Friz zauważył, że działa to za granicą. Zauważył, że nikt wcześniej nie zrobił tego w Polsce i znalazł tak zwany niebieski ocean, czyli miejsce, w którym być może są ryby. Jedyne co trzeba zrobić, to zarzucić wędkę i spróbować, bo było tam niesamowicie, a na ten moment zero rybaków. I zauważ, jak fajnie Karol to rozegrał. Stwierdził, że codziennie przez 365 dni będą oni publikować materiały, ponieważ zrozumiał, że jego grupa docelowa to osoby młodsze, osoby, które codziennie chodzą do szkoły i mają ten czas, żeby dosłownie codziennie dostarczać sobie rozrywki jego filmami. I to była kolejna rzecz, która wyróżniła go spośród konkurencji, że zamiast skupiać się na jakości, skupił się on na ilości, wiedząc o tym, że ta młodsza widownia po prostu chce tą rozrywkę codziennie. Zamiast być leniwym i mówić sobie, dobra, będziemy publikować 3-4 razy w tygodniu, wystarczy, niech mają, powiedział sobie, nie, nie jesteśmy leniwi, mamy tutaj okazję, poświęcamy cały rok i budujemy prawdziwe imperium. I faktycznie to budowanie szło im super, aż do pewnego momentu, bo gdy nastał drugi sezon ekipy, zaczęły pojawiać się problemy. Bo całą grupą przenieśli się wtedy do Stanów z zamiarem przenoszenia się również w inne miejsca, ale trafiła się pandemia. Nie mogli się stamtąd wydostać. I do tego wszystkiego związek Karola wisiał jeszcze na włosku. I możesz wyobrazić sobie, jak się wtedy czuł. Miał genialny plan, latać po świecie, przenosić się z miejsca na miejsce, nagrywać świetne filmy, a tu nagle pandemia. Nie mogą ruszyć się ze Stanów. Ale jak możesz zauważyć, do dnia dzisiejszego publikuje on filmy na swój kanał i to jest właśnie kolejna lekcja, którą możemy z tego wszystkiego wyciągnąć, że nieważne jak ciężko jest, jeśli mamy jakąś wizję, jeśli mamy swoje marzenia, to powinniśmy dążyć do niej pomimo wszystkiego, bo te gorsze okresy będą w naszym życiu. Te okresy, w których nasze filmy w ogóle nie będą się wybijać i w których nikt nie będzie nami zainteresowany, również będą się wydarzać. Friz wstawił swój pierwszy film w 2010 roku, a dopiero w 2016 jakiekolwiek jego filmy zaczęły zyskiwać na popularności. Jak sam przyznaje, miał wtedy moment, że chciał przestać.
Opisz najlepszą decyzję, jaką podjąłeś w życiu.
Nie przestanie nagrywania, bo przed Pokemonami, jak gadaliśmy, stwierdziłem, że udało się, że to jest coś i że teraz już to pociągnę, bo brakowało mi tylko tego takiego lekkiego popchnięcia, które dzięki tej grze udało się zdobyć. To dosłownie miesiące przed tym miałem czas, w którym stwierdziłem, że okej, próbowałem te 5, 6, 7 lat, nie idzie to, nie rośnie to, chyba trzeba po prostu jakby to zostawić i poszukać innej drogi, nie?
Jednak właśnie przez to, że wtedy tego nie zrobił, postawił on kolejne kroki, które za chwilę Ci podam, dzięki którym dosłownie podbił on polskiego YouTube'a. Bo po tym jak Karol pozbierał się po tym nieudanym drugim sezonie ekipy, wstawili oni piosenkę zapowiadającą trzeci sezon, która w jeden dzień uzyskała ponad 3,5 miliona wyświetleń. I tutaj znowu wszystko powoli zaczęło się kręcić. W 2021 ekipa podpisała kontrakt z Koral i wypuścili własne lody, lody ekipy, na które był taki hype, że ja sam kilka razy będąc w Żabce, chociaż nie miałem zamiaru ich kupować, to patrzyłem, czy są te lody, bo dosłownie ludzie sprzedawali po setki złotych opakowania od nich na Allegro i to jest właśnie potęga marki osobistej. To jest potęga tego, Że ludzie widzą Ciebie, widzą, że wypuszczasz jakiś produkt i tak naprawdę nawet jeśli są to głupie lody, to jeśli jest na nich Twoje logo, a jesteś popularny, to ludzie chcą je kupować. Ten profil na Instagramie, ten kanał na YouTubie, który budował Karol, zaczął przyciągać jego klientów jak taki magnes, którzy po prostu nie byli w stanie tych lodów nie kupować. A a propos przyciągania klientów, jeśli chcesz tworzyć filmy, które będą przyciągać ich do Ciebie, to w opisie zostawiam Ci darmowy magnes na klientów, możesz sobie wejść, pobrać go za darmo i zobaczyć, jak tworzyć filmy, które bez problemu to zrobią. A marka Koral przyznała, że od 40 lat prowadzenia swojej działalności nic tak dobrze się nie sprzedało jak lody ekipy. I Karol, podążając za tym, że akurat ekipa jest na topie, że akurat generuje ona masę wyświetleń, zapowiada kolejny tajny projekt jeszcze w tym samym roku, we wrześniu 2021, który okazuje się być pierwszą edycją Twoje 5 minut, a jego zwycięzcy stworzyli Gen Z, które było wielkim, wielkim sukcesem i tutaj Karol zaczął tworzyć tak zwaną armię influencerów. Widzisz, tak samo jak powiedziałem Ci gdzieś na początku, Karol znowu mógł dalej tworzyć content ze starą ekipą. Dalej mógł robić to samo, to co działa i oczekiwać, że nigdy się to nie skończy. Ale wiedział o jednej bardzo ważnej rzeczy, o której każdy twórca, który zaczyna i który chce zarabiać z YouTube'a do końca życia, powinien wiedzieć, a jest to fakt, że na YouTubie, tak samo jak trendy, tak samo twórcy mają swoją datę ważności. I tak jak powiedziałem, Friz doskonale o tym wiedział, dlatego właśnie stworzył kolejną edycję 5 minut. Teraz w chwili, gdy to nagrywam, zapowiedział kolejną edycję Twoje 5 minut i znowu to odróżnia go od konkurencji, że konkurencja zamiast wykorzystać swoje zasięgi, które ma teraz, zastanowić się, jak może je wykorzystać, żeby w przyszłości mieć z tego przychód, to tylko siedzą i cały czas próbują odgrzewać tego samego kotleta. Karol ze swoimi zasięgami daje możliwość innym twórcom wybić się w dużo krótszym czasie niż sam to zrobił. Zauważ, że zbudowanie jego imperium, że podbicie polskiego YouTube'a zajęło mu ponad 10 lat od opublikowania pierwszego swojego filmu. A jakie zasięgi robią teraz osoby, które promuje? Niesamowite. I to w rok, 2 lata. Te osoby są w stanie realnie kupować sobie mieszkania. I widziałem te wszystkie komentarze, widziałem, że wiele osób w internecie mówi o tym, że Friz to jest taki zły, bo podpisuje z ludźmi kontrakty, nie pozwala im nic mówić, ale postaw się w jego sytuacji. Co byś zrobił, jeśli miałbyś takie zasięgi, wiedziałbyś, że zaraz się skończysz i albo móc, tak jak większość youtuberów, zadowolić ludzi i odejść po cichu, albo dać szansę innym i jeszcze zbudować imperium. Ja nie bronię Karola, nie jestem jakimś jego fanem, zawsze mówiłem, że taki content rozrywkowy jest bez sensu i dużo lepiej się rozwijać, ale jeśli ludzie i tak będą coś takiego oglądać, to dlaczego na tym nie skorzystać? Karol zrobił to w świetny sposób, rozegrał to naprawdę świetnie i najważniejszą lekcją, jaką jesteś w stanie wynieść z tej całej jego podróży, 11 lat tworzenia filmów na YouTubie, jest to, żeby zamiast skupiać się na pieniądzach czy efektach końcowych, których tak naprawdę nie jesteśmy w stanie kontrolować i które zresztą sprawiły, że wokół Karola pojawiło się tyle kontrowersji, bo przecież rozpadała mu się ta cała ekipa i to dlatego, że właśnie pokłócili się o pieniądze. I co możemy z tego wynieść, to znowu fakt, że tak jak Friz robił na początku, Skupić się na tym procesie, skupić się na tym, co możemy kontrolować, żeby każdy nasz kolejny film był odrobinkę lepszy od poprzedniego. Jeśli w ten sposób będziemy działać, jeśli właśnie na tym będziemy koncentrować naszą całą uwagę, to po pierwsze będziemy dużo szczęśliwsi, a po drugie, za każdym razem, gdy coś stanie nam na drodze, będziemy mieć z tyłu głowy tą większą wizję. Nie ma szans, żeby po pewnym czasie po prostu nam się nie udało. Daj mi proszę znać w komentarzu, o kim następnym mam nagrać film, a teraz jak już wiesz, jak mieć dobre podejście do YouTube'a, to musisz wiedzieć, jak z niego zarabiać, a w tym filmie powiem Ci o tym krok po kroku, więc klikaj, oglądaj i razem lecimy na szczyt. Jazda!